Cześć! Zapraszam na nowy film na naszym kanale pełnym najróżniejszych, niesamowitych i zaskakujących ciekawostek. Piękna czy bestia? Efekty operacji plastycznych. Nie ma się co oszukiwać, wygląd jest ważny. Każdy, kto próbuje z tym dyskutować, tylko zakłamuje rzeczywistość. Bo choć nie wiem, jak bardzo dobrymi bylibyśmy ludźmi, jak cennymi pracownikami, to w pierwszej chwili oceniamy wygląd drugiej osoby, a ten może nas zdyskwalifikować. Nic zatem dziwnego, że dążymy do tego, żeby wyglądać jak najlepiej. Co jednak, kiedy zaczynamy wpadać w nałóg poprawiania siebie? Jeśli mamy za dużo pieniędzy i możemy wydać je na kolejne operacje plastyczne, nasze starania mogą przynieść niestety odwrotne skutki. Kiedy bowiem operacji jest za dużo? Może wówczas, kiedy zaczynamy wyglądać jak potwór? Posłuchaj o ludziach, którzy mają za dużo pieniędzy, za dużo operacji i zero samokrytycyzmu. Numer 10. Jocelyn Wildenstein. Jocelyn to jedna z najbardziej znanych ofiar operacji plastycznych, kojarzona głównie jako kobieta-kot. Liczne operacje plastyczne tylko ją oszpeciły, a jej dążenie do ideału zaczęło się wówczas, kiedy chciała zadowolić swojego męża, miliardera Aleka Wildensteina. Jocelyn urodziła się w Lozannie w Szwajcarii. W młodości spotykała się ze szwajcarskim producentem filmowym, była też związana z francuskim filmowcem Sergio Gobbim. Swojego przyszłego męża, Aleka Wildensteina, poznała dzięki saudyjskiemu handlarzowi bronią. W dniu ślubu w 1978 roku oboje byli po trzydziestce, a dzięki związkowi Jocelyn weszła do bogatej rodziny znawców sztuki. Ich małżeństwo trwało 21 lat, doczekali się też dwójki dzieci. Kiedy pojawił się kryzys, Jocelyn zdecydowała się na pierwszą operację plastyczną, aby odzyskać zainteresowanie męża. Pasją Wildensteina były dzikie koty, dlatego jego żona wpadła na pomysł, aby upodobnić się nieco do kota. Tyle tylko, że z czasem efekty operacji plastycznych wymknęły się spod kontroli, a sama Jocelyn zamiast kota zaczęła przypominać potwora. Niestety operacje nie uratowały małżeństwa, które zakończyło się dosyć burzliwie. W orzeczeniu rozwodowym zostało podkreślone, że Jocelyn nie dostanie dodatkowych alimentów na operacje plastyczne, od których kobieta była już uzależniona. Ostatecznie jednak otrzymała po rozwodzie całkiem spory majątek 2,5 miliarda dolarów w rozliczeniu rozwodowym i 100 milionów dolarów rocznie przez 13 lat po rozwodzie. To wystarczyło na sporo kolejnych operacji. Szacuje się, że Jocelyn wydała na zmianę swojego wyglądu co najmniej 4 miliony dolarów. Wielokrotnie wstawiano jej implanty i wypełniacze, a także naciągano skórę. Mimo szoku, jaki wywołuje, sama Jocelyn uwielbia swój wygląd i nigdy nie uważa, że operacje są nieudane. W 2018 roku zaprzeczyła nawet, że kiedykolwiek miała operację plastyczną, tłumacząc, że swój wygląd zawdzięcza szwajcarskiemu pochodzeniu.
Numer 9. Rodrigo Alves. Znany jako żywy Ken, Rodrigo Alves wydał na swoje operacje plastyczne prawie 2,5 miliona złotych. Kiedy spojrzymy na jego zdjęcia sprzed tych wszystkich zabiegów, trudno jest uwierzyć, że to ten sam człowiek. Żywy Ken ma za sobą ponad 150 operacji plastycznych na koncie. Wydał na nie wszystkie kwotę 500 tysięcy funtów, czyli około 2,3 miliona złotych. Poświęcił tak naprawdę wszystko realizacji swojego marzenia i rzeczywiście dziś nie przypomina już zwykłego mężczyzny, ale chodzącą lalkę. Interesujące jest to, że Rodrigo przed rozpoczęciem swojej przygody z operacjami plastycznymi wcale nie był mało urodziwy. Mimo to postanowił się zmienić. Przeszedł m.in. operację nosa, lifting pośladków czy liczne liposukcje. Usunął sobie też żebra, żeby mieć wąską talię, zaś usunięte kości zabrał ze sobą w słoiku, by je pokazać w trakcie wywiadu telewizyjnego. Ponadto żywy Ken miał wszczepione implanty imitujące mięśnie brzucha i wypełniacze w ustach. Zmiana koloru włosów z ciemnego brązu na siwy blond to przy tych wszystkich zmianach zaledwie drobnostka. Jednak Rodrigo, który szokował już jako żywy Ken, zaskoczył po raz kolejny i zmienił się w Barbie. Teraz po korekcie płci stał się Jessicą Alves. Operacji dokonał w 2021 roku w Bangkoku i oficjalnie stał się kobietą. To pole oczywiście do kolejnych operacji. Zmienia nawet swój głos, którym zapewne nie będzie końca. Tym bardziej, że w 2013 roku lekarze stwierdzili, że cierpi na zaburzenie psychiczne, dysmorfofobię, która polega na ciągłym doszukiwaniu się wad w swoim ciele, które w rzeczywistości nie istnieją. Numer 8. Pete Burns. Pete Burns, były lider zespołu Dead or Alive, wydał na operacje plastyczne upodobniające go do dojrzałej kobiety wszystkie oszczędności życia. Urodził się w Bebington jako syn Ewy Burns, Żydówki zmarłej na raka, i Francisa Burnsa, Anglika. Już w wieku 12 lat czuł potrzebę bycia odmiennym i zaczął eksperymentować ze swoimi włosami i wyglądem. Stał się przez to obiektem drwin nauczycieli i kolegów, aż w końcu opuścił szkołę w wieku 16 lat. Pete Burns określał swoją osobowość jako androgyniczną. W roku 2000 poddał się zabiegowi chirurgii plastycznej, wstrzykując sobie w usta poliakrylamid. Przeszedł też kosmetyczny zabieg chirurgiczny policzka i nosa. W roku 2006 przyznał jednak, że zabieg na usta został fatalnie przeprowadzony, przez co Burns miesiącami walczył z depresją i myślami samobójczymi. Musiał też poddać się operacji rekonstrukcji twarzy. W sumie, zdaniem mediów, przeszedł około 300 operacji plastycznych. Wielokrotnie powiększał usta, wstawiał implanty w policzki, zmieniał kształt nosa.
Oryginalny styl uzupełniały również peruki i ubrania w jaskrawych kolorach. Latem 2016 roku Burns musiał przejść serię interwencji chirurgicznych, podczas których usunięto mu prawie wszystkie zęby i wyeliminowano skutki wcześniej wykonanych, nieudanych zastrzyków upiększających. Zabieg nigdy nie został ukończony. W dniu 23 października 2016 roku gwiazdor zmarł na atak serca. W maju 2006 roku została wydana jego autobiografia Freak Unique, czyli Unikalny Dziwoląg, w której pisze o swoim życiu i ujawnia, że w młodym wieku został zgwałcony przez człowieka, który nigdy nie był ścigany, a także o jego trwałej depresji i próbach samobójczych. Być może jego kolejne operacje były próbą poradzenia sobie właśnie z tymi wydarzeniami z przeszłości. Numer 7. Księżna Alba. Hiszpańska arystokratka księżna Alby jest uważana za jedną z najbardziej utytułowanych i ekscentrycznych kobiet w historii. Miłośniczka luksusu, nietuzinkowych strojów i chirurgii plastycznej, przez całe życie była kochana przez rodzinę i wszystkich mieszkańców Hiszpanii. Dla jednych była skandalistką uzależnioną od operacji plastycznych, której majątek zawrócił w głowie. Dla innych niezłomną mecenas kultury i symbolem życia pełną piersią. Miała okazję pozować dla wielkiego mistrza, bowiem w latach młodości jej urodą zachwycił się sam Pablo Picasso. Księżna wywarła na nim tak silne wrażenie, że przez znajomego Torreadora przesłał jej wiadomość z prośbą, by została jego muzą. Księżna odrzuciła prośbę artysty i ponoć nigdy nie żałowała swojej decyzji. Cayetana Fitz-James Stuart urodziła się w szlachetnej i bogatej rodzinie jako jedynaczka. W wieku 21 lat wyszła za arystokratę Luisa Martineza de Irujo, a ślub był wielkim wydarzeniem towarzyskim, uznanym przez New York Times za najdroższą uroczystość ślubną na świecie. W szczęśliwym małżeństwie para miała 6 dzieci. Po śmierci męża długo była sama, próbując pogodzić się ze swoją stratą, ale 6 lat później wyszła ponownie za mąż. Tym razem wybrańcem Kajetany był były ksiądz jezuita Jesus Aguirre, który był 9 lat młodszy od niej. To ponoć właśnie dzięki niemu Kajetana rozpoczęła przygodę z chirurgią plastyczną. Nie można policzyć dokładnej liczby wszystkich operacji dokonanych przez księżną. Według niektórych doniesień zmieniła kształt nosa, ust, wielokrotnie robiła lifting twarzy i szyi, uciekała się do zastrzyków z botoksu. Zatraciła szlachetny, arystokratyczny wygląd, stając się karykaturą kobiety. Jednak Kajetana w ogóle nie przejmowała się niepochlebnymi wypowiedziami na temat jej wyglądu. W 2001 roku księżna Alby po raz drugi owdowiała. 10 lat później zapragnęła znów powiedzieć tak 25 lat od niej młodszemu urzędnikowi Alfonsowi Diezowi Carbantesowi.
Numer 6. Michela Romanini. Michela Romanini to włoska celebrytka, która znana jest z ilości operacji plastycznych, którym się poddała. We Włoszech nazywana jest zmasakrowaną kobietą. Michela Romanini jest jedną z najbardziej znanych ofiar operacji plastycznych na świecie. Ekscentryczna Włoszka długo nie przykuwała uwagi dziennikarzy, ale wszystko się zmieniło po tym, jak uznała, że nie wygląda wystarczająco atrakcyjnie. Na początku poprawiła kształt ust, potem zaczęła eksperymentować z cerą, później zrobiła lifting. Tak naprawdę nikt nie wie, ile operacji przeszła Michela, ale nie ma wątpliwości, że było ich wiele. Blond włosy, pulchne policzki. Tak wyglądała nastoletnia Michela Romanini, która dorastała jako zwykła, słodka dziewczyna w przeciętnej włoskiej rodzinie, a w latach szkolnych lubiła muzykę i grę na gitarze. Teraz kobieta skrzętnie ukrywa swój wiek, trudno jej bowiem pogodzić się z upływem czasu i przemijaniem urody. Blogerzy dowiedzieli się, że ponoć urodziła się w 1969 roku. Już w młodości Michela Romanini zaczęła szukać własnego stylu i eksperymentować ze swoim wyglądem. Wkrótce z dziewczyny o brązowych włosach zmieniła się w jasną brunetkę. Zniknął dziecięcy tłuszczyk, a Romanini stała się prawdziwą pięknością. Znalazła swoją miłość, została matką i, jak to często bywa, zaczęła zauważać, że się starzeje. Zaczęła się więc zmieniać. Na początku Romanini wstrzykiwała wypełniacze w usta i zastrzyki z botoksu na całą twarz. Była tak pochłonięta tymi procedurami, że nie mogła przestać. W rezultacie jej usta stały się ogromne, a mimika twarzy nienaturalna. Kobieta ma na swoim koncie nawet osobliwy rekord. Jest posiadaczką największych ust wśród swoich rodaków. Znajduje się również w rankingu najbrzydszych Włochów. Z roku na rok wygląd Romanini stawał się coraz bardziej oryginalny. Na jej twarzy pojawiły się głębokie zmarszczki, które również próbowała zlikwidować skalpelem. Nie pomogła również jej pasja do opalania, chociaż lekarze surowo zabraniali jej spędzania dużej ilości czasu na słońcu. Czas wpłynął również na jej piersi. Poddała się zatem operacji powiększenia piersi, zmieniając swoje małe piersi w dwie nienaturalne kule. Teraz trudno już dostrzec choćby cień tej pięknej dziewczyny, jaką była. Zanim ruszymy dalej, pamiętajcie zostawić łapkę w górę i zasubskrybować kanał. Numer 5. Sahar Tabar. Internetowa celebrytka znana jako Zombie Angelina zdobyła międzynarodową popularność. Przeszła ponad 50 operacji plastycznych, aby upodobnić się do Angeliny Jolie, a jej nieudana metamorfoza budzi ogromne kontrowersje i okazała się być zaledwie początkiem kłopotu. Sahar Tabar jest uważana za najbardziej poszkodowaną osobę przez zabiegi medycyny estetycznej na świecie. O tej młodej Irance zrobiło się głośno już kilka lat temu, gdy jej pierwsze zdjęcia pojawiły się w sieci. Początkowo zmiany, których dokonywała, rzeczywiście upodobniały ją do idolki. Jednak po kilku kolejnych zabiegach zaczęła raczej przypominać jej karykaturę.
Z każdym etapem zmian usta Tabar wydawały się coraz bardziej napuchnięte, a policzki wklęsłe i zapadłe. Mimo iż internauci złośliwie nadali jej przydomek Zombie Angelina, to kobieta nie przejmowała się negatywnymi komentarzami i decydowała się na kolejne operacje, a jej profil w mediach społecznościowych stale się rozwijał. Wówczas Sahar zwróciła uwagę władz Iranu. Kobiety mają w tym kraju mocno ograniczone prawa, zaś wygląd Tabar oraz publikowane przez nią treści zostały uznane za zagrażające moralności młodzieży. Celebrytka została aresztowana, postawiono jej zarzut bluźnierstwa i podżegania do przemocy. Została skazana na 10 lat pozbawienia wolności, na szczęście dzięki pomocy aktywistów wypuszczono ją już po 14 miesiącach. Po odzyskaniu wolności przez Sahar okazało się, że poza wieloma zabiegami nie stroni też od przerabiania zdjęć. Jej najbardziej popularne fotki zostały mocno zmienione w programach graficznych. Sama zainteresowana przyznała, że żałuje tak daleko idącej ingerencji w swój wygląd. Numer 4. Maria Geronazzo. Pochodząca z Węgier kobieta w młodości cieszyła się ogromnym zainteresowaniem płci przeciwnej. Mężczyźni szaleli na jej widok, a wielu z nich porównywało ją do pięknej Moniki Bellucci. Mimo to Maria uważała, że do ideału jej daleko. Kiedy zaczęła pracować jako aktorka porno, podjęła ostateczną decyzję, że chce się poddać operacji plastycznej i poprawić w sobie to, co jej się nie podobało. Ostatecznie nie jest znana liczba operacji, które przechodziła kobieta, zaczynając od powiększania piersi. Najbardziej jednak widoczny jest kształt jej ust, które wyglądają po prostu karykaturalnie. Numer 3. Bracia Igor i Griszka Bogdanow. Grisza i Igor Bogdanow to francuscy bracia bliźniacy, naukowcy i producenci. Zmarli na COVID-19 w odstępie zaledwie 6 dni. Przez ponad 4 dekady byli obecni we francuskich mediach, prowadząc programy popularyzujące naukę i historię. W życiu codziennym byli niczym postaci z bajki, kolorowi i przerysowani. Niestety ich ostatnie lata naznaczyła pogoń za młodością, nieudane operacje plastyczne, samotność i problemy z prawem. Bliźniacy Bogdanow byli dziećmi Marii Dolores Franciszki Kolowrat-Krakowskiej i Jurija Michajłowicza Ostensaken-Bogdanowa, rosyjskiego malarza. Ich babka była austriacką hrabiną o imieniu Berta Kolowrat-Krakowska. Bracia są opisywani jako geniusze. Ponoć potrafili mówić i czytać po angielsku, niemiecku i francusku w wieku zaledwie 3 lat, prowadzili samochód w wieku 6 lat, pilotowali samolot w wieku 16 lat. W wieku lat 14 ukończyli szkołę średnią, a w wieku 18 lat poprowadzili swój pierwszy program w krajowej telewizji. W latach 1979-1987 Igor i Griszka Bogdanow prowadzili program science fiction Tom X na francuskim kanale TF1.
Co tydzień dyskutowali o UFO, astronomii i sztucznej inteligencji, ubrani w futurystyczne kombinezony i osadzeni na statku kosmicznym. Program stał się prawdziwym hitem i odcisnął piętno na całym pokoleniu, choć był krytykowany za małą wartość naukową i mieszanie poważnych tematów z rozrywkowym podejściem. Następnie duet Bogdanow skoncentrował się na wydawaniu książek popularno-naukowych, które podpisywali jako Bogdanow. Obronili również dwie prace dyplomowe z matematyki i fizyki, choć stwierdzono, że ich prace nie miały większej wartości naukowej. Ostatnie lata bliźniaków niestety naznaczone były serią problemów z prawem. W 2017 roku były wspólnik Igora Bogdanowa złożył przeciwko niemu skargę o włamanie. W czerwcu 2018 roku bliźniacy zostali oskarżeni o oszukanie bezbronnej osoby, milionera cierpiącego na chorobę afektywną dwubiegunową. Za pomocą jego pieniędzy mieli rozwiązać swoje problemy finansowe. Ich ofiara odebrała sobie życie w sierpniu 2018 roku. Bliźniacy znani byli również ze spektakularnej transformacji swoich twarzy, choć sami do końca życia nie ujawnili, czy ich wyśmiewany wygląd był wynikiem operacji plastycznej, hormonów wzrostu czy choroby. Dziś wiemy, że poddali się licznym interwencjom chirurgicznym, czego efektem były wyraźne kości policzkowe, wystający podbródek, kanciaste rysy. Sami jednak twierdzili, że mają twarze kosmitów od urodzenia. Faktem jest jednak, że po dawnych bożyszczach kobiet nie było już śladu, a zmiany zaczęły się pod koniec lat 90. Jedna z teorii głosi, że mężczyźni nie mogli pogodzić się ze starzeniem. Metamorfoza, którą sobie zafundowali, była tak przesadzona, że wielu porównywało ich do ludzi kotów. Numer 2. Waleria Lukianowa. Waleria Lukianowa to najsłynniejsza, pierwsza na świecie żywa Barbie. Ta ukraińska modelka urodziła się w 1985 roku w maleńkiej, biednej miejscowości Tiraspol w Mołdawii. Wychowana w surowej rodzinie, jako nastolatka miała buntowniczą naturę, co demonstrowała przez dramatyczny gotycki styl. Później w wieku lat 16 zmieniła diametralnie swój styl, przefarbowała włosy na blond i stała się seksbombą. Ukrainka przeszła 13 operacji plastycznych, by wyglądać jak słynna lalka. Wysmukliła talię, usuwając żebra, poszerzyła biodra, powiększyła biust i usta. Miała również operację nosa, kości policzkowych i brody. Do tego malowała się w bardzo charakterystyczny sposób, który sprawiał, że faktycznie wyglądała jak zabawka. Zasłynęła też ze swoich kontrowersyjnych wypowiedzi, w których twierdziła, że ludzie innych ras, a nawet narodowości nie powinni mieć razem dzieci, bo te rodzą się wtedy brzydkie. Ostatecznie modelka zaprzeczyła temu, że poddała się operacjom. Stwierdziła, że jedyną operacją plastyczną, jaką przeszła, było powiększenie biustu, a reszta to zasługa genów.
Biorąc jednak pod uwagę, że modelka mówiła także, że aby przeżyć niepotrzebne jest jej jedzenie ani woda, bo żywi się ponoć energią słoneczną, a także, że jest jedną z niewielu, jeśli nie jedyną istotą na Ziemi, która, jak twierdzi, utrzymuje stałe kontakty z kosmitami, to sami możecie ocenić jej wiarygodność. Nie zmienia to jednak faktu, że coraz częściej Waleria stawia na naturalność. Nie może co prawda zmienić już swojej figury w stylu Barbie, ale zrezygnowała z charakterystycznego makijażu oczu, z mocnego konturowania i soczewek, które optycznie powiększały jej tęczówkę. Numer 1. Grace Taylor. Waleria Lukianowa to nie jedyna kobieta, która starała się osiągnąć nierealny i nienaturalny ideał Barbie. Grace Taylor zapragnęła operacji plastycznych po tym, jak z powodu pandemii została zwolniona z pracy. Na zmianę wyglądu, aby jak najszybciej upodobnić się do lalki Barbie, wydała 30 tysięcy funtów, czyli ponad 160 tysięcy złotych. Dziewczyna uznaje to za bardzo dobrą inwestycję i rzeczywiście na nowym, mocno wyzywającym wizerunku zarabia teraz krocie. Taylor, mieszkanka Londynu, wyjaśnia w wywiadach, że lalki Barbie od zawsze stanowiły dla niej wzór. Już jako dziewczynka podziwiała ich perfekcyjną urodę i kobiece kształty, co sprawiło, że sama zapragnęła w pewnym momencie wyglądać jak one. Pretekstem do tego stała się pandemia i zwolnienie z pracy w biurze. Postanowiła wtedy przeznaczyć wszystkie swoje oszczędności na metamorfozę, co, jak twierdzi, bardzo jej się opłaciło. Podczas zabawy filtrami na Instagramie Grace natrafiła na taki, dzięki któremu mogła upodobnić się do ukochanej lalki i stwierdziła, że tak chciała od zawsze wyglądać. W efekcie na wszystkie operacje plastyczne, w tym m.in. powiększenie ust i piersi, wydała 30 tysięcy funtów, czyli ponad 160 tysięcy złotych. Mimo tak astronomicznych kosztów uważa, że była to jedna z najlepszych decyzji, jakie podjęła w życiu. Dziś jest zachwycona nie tylko swoim nowym wyglądem, ale tym, że dzięki niemu stała się popularną modelką, która od momentu operacji zarabia rocznie około 120 tysięcy funtów, czyli jakieś 659 tysięcy złotych. Swoją metamorfozę traktuje jako inwestycję, która umożliwiła jej prowadzenie zupełnie innego życia, o którym marzyła od wielu lat. Możemy zatem spodziewać się kolejnych operacji. Te wszystkie zabiegi miały uczynić poddające się im osoby pięknymi. Czy tak się stało? W większości była to próba zaspokojenia pustki, fanaberia lub po prostu choroba. Zanim zdecydujemy się na kolejną operację plastyczną, warto się jednak zastanowić, gdzie leży granica pomiędzy naturalnym a sztucznym pięknem lub pomiędzy piękną a bestią. Pamiętajcie zostawić lajka i zasubskrybować nasz kanał, jeśli jeszcze tego nie uczyniliście. Do zobaczenia w kolejnym filmie poświęconym najróżniejszym ciekawostkom.